Stwórzmy taką stylizację zdjęcia. Powielam warstwę kontrol J. Po czym klikam na ikonkę Dodaj maskę warstwy. Wybieram polecenie obrazek, zastosuj obrazek. Zmieniam tryb tej warstwy na mnożenie odwrotności. Stosuję skrót kontrol plus G, by utworzyć maskę odcinania. Po czym powielam warstwę kontrol J. Stosuję filtr, rozmycie, poruszenie z kątem czterdzieści pięć stopni. Przechodzę na warstwę z maską odcinania i ponownie stosuję filtr poruszenie, tym razem z kątem minus czterdzieści pięć stopni. Następnie wybieram filtr wyostrzanie, maska wyostrzająca. Przechodzę na górną warstwę i również stosuję filtr maska wyostrzająca. Po czym wybieram gumkę i wymazuję z obydwu warstw niepotrzebne fragmenty z naszej panny młodej. Przechodzę na górną warstwę, koloruję ją na czerwono skrótem kontrol plus U. To samo robię z warstwą poniżej, stosując inny kolor.